Jak tu pięknie! Prawda, że dobrze byłoby mieszkać w takiej okolicy? Dobrze się składa. Na Alei Wielkopolskiej rosną kasztany, a dosłownie kilka kroków stąd rozkwita niezwykła inwestycja. Pułaskiego 19 to kameralny budynek, w którym znajdą się 33 mieszkania o podwyższonym standardzie. Co to znaczy? To projekt przemyślany w najdrobniejszym szczególe, uzupełniony rozwiązaniami w duchu zrównoważonego rozwoju. W budynku znajdą się m.in. system odzyskiwania wody deszczowej z dachu, energooszczędna pompa ciepła i wentylacja z rekuperacją. Jeśli chcesz mieć wszystko na wyciągnięcie ręki i ograniczasz poruszanie się autem, to Pułaskiego 19 będzie świetną propozycją. Zaledwie 3 przystanki tramwajowe. Tylko tyle trzeba, by dostać się na rondo Kaponiera. A stąd już prosta droga do centrum, na dworzec czy na lotnisko. Pułaskiego 19 otacza urokliwy zielony Sołacz. Tu można spędzać czas na rozmaite sposoby. Lunch z przyjaciółmi? Na pewno znajdziesz restaurację, która każdemu przypadnie do gustu. Wybierając mieszkanie przy Pułaskiego 19, każde popołudnie może być inne. Rodzinny spacer po Cytadeli czy piknik wśród zieleni to tylko początek. Jeśli lubisz spędzać czas aktywnie, to z pewnością docenisz bliskość świetnych terenów biegowych i rowerowych. Park Wodziczki otwiera całe mnóstwo możliwości. Szybka kawa czy leniwe śniadanie? Świetnie zlokalizowane kawiarnie i restauracje w zacisznych miejscach zachęcają, by przysiąść na chwilę i rozkoszować się zielenią. No i Park Sołacki. Tego miejsca chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Każda pora roku nadaje mu inny wymiar i każdą z nich zdecydowanie warto docenić. Wystarczająco dużo zieleni, prawda? Jeśli lubisz te momenty, kiedy nocny Poznań budzi się do życia, to z pewnością docenisz, że z Pułaskiego 19 do Starego Rynku dojdziesz spacerem w ciągu 20 minut. Idealna lokalizacja pod wieczorne wyjścia.